Hej, witajcie w kolejnym odcinku Game Troll T V. Dzisiaj pokażemy sobie produkty firmy Geek Mod, która od jakiegoś czasu zajmuje się produkcją ciekawych akcesoriów do naszego hobby, czyli do gier planszowych. Czy są to jakieś elementy warte Waszych pieniędzy, czy to jest fajny towar, czy może po prostu jakiś zbędny gadżet, za który ktoś próbuje wyciągnąć od Was kasę? O tym powiemy sobie dzisiaj. Zapraszam do oglądania odcinka.
Naszą prezentację zaczniemy sobie od takiego chyba sztandarowego produktu, na który ja musiałem zwrócić uwagę, czyli od, słuchajcie, wyprasek do gier. Tutaj akurat tajniacy Vlady Chvatila i wypraska firmy Geek Mod, która pozwala nam tutaj to wszystko ładnie zorganizować. To jest po prostu kilka takich z M D F-u przygotowanych elementów drewnianych wypalanych laserem, które po odpowiednim sklejeniu, złożeniu dają wam taki fajny organizer tak naprawdę na te wszystkie elementy. I jest to fajnie zawsze pomyślane, bo po pierwsze jest to modulowalne, czyli możemy sobie tutaj na przykład to wyjąć, włożyć gdzie indziej, a poza tym pozwala nam szybko, bez stresu przechowywać i wyjmować grę. Jest to też na tyle wysokie, że nie wysypuje się, nie, nie przewala, jak tym ruszamy. Ta wypraska jest dosyć prosta. Tutaj jest niewiele tych elementów, widzicie po prostu kilka przegródek, żeby to się wszystko nie przewalało, ale jak sobie spojrzycie na zdjęcia, które nam się teraz pokazują, to organizer do Imperium kontratakuje, czy do Zakazanych Gwiazd, no to już jest o wiele poważniejszy temat i tam trzeba wiele, wiele rzeczy zrobić. Minusem jest to, że wszystkie, wszystkie te rzeczy trzeba, słuchajcie, kleić. Wszystkie elementy, które tutaj widzicie, musicie skleić sami, ale są instrukcje też po prostu banalne, więc nie ma z tym większego problemu, jeżeli ktoś umie używać kleju, co chyba każdy z Was potrafi, nie będziecie mieli z tym bólu. I takie organizery bardzo pomagają, szczególnie kiedy wydawca, no niestety dał ciała i nam nie zapewnił wypraski fajnej. Kolejną rzeczą, o której sobie wspomnimy, są karty. Tutaj są takie specjalne holdery na karty, jak widzicie, że będziecie nie musieli trzymać tego wszystkiego w ręce, po prostu do dowolnej gry sobie wkładacie. Widzicie wszystko bardzo dobrze, co się dzieje, jak to działa. Tutaj taki deck holder również można sobie przekładać te karty pod spód. Ja w Twilightie właśnie lubię wkładać do dołu te, które już odpadły z gry, wiem, że nie wrócą. No trochę to pomaga, ułatwi rozgrywkę i zabawę. Jeżeli chcecie po prostu zorganizować jakieś swoje żetony, nie nosić tego wszystkiego w e, tych plastikowych woreczkach, a na przykład wystawić tylko na planszę, otworzyć i grać, to proszę bardzo, są takie fajne organizery. Ja jednego używam do Dusta, w drugim trzymam takie fajne serduszko. Teraz uwaga, kto w komentarzach e, napisze, z jakiej gry są to e, elementy. Zapraszam do takiego małego konkursu, kto pierwszy, ten lepszy. A wspomniane właśnie e, serca, które widzicie tutaj, są również produkowane przez chłopaków, czyli jeżeli ktoś szuka jakichś takich znaczników albo elementów właśnie wycinanych e, z plastiku czy z drewna, to tam też możecie na ich stronie znaleźć jakieś takie fajne bajerki, które Wam się w grach planszowych przydadzą. Ostatnim elementem, który chciałem Wam pokazać, są takie organizery na planszę. Graliście kiedyś e, w Cywilizację poprzez wieki?
No i tak to mniej więcej wygląda, że nieopatrzny ruch albo kichnięcie może spowodować katastrofę. W związku z tym bierzecie takie coś, kładziecie sobie na planszę, w to wkładacie e, wasze znaczniki i dopóki nie wywalicie całego takiego wielkiego organizera, co jest dosyć trudne, jesteście bezpieczni i można grać. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda taki organizer do Eclipse'a albo do gry Terra Mystica. Ten zupełnie zapakowany, nowy. One przychodzą e, otoczone takim zabezpieczeniem, żeby Wam się nie porysowały. To się oczywiście e, zdejmuje.
Ok, czyli zobaczyliśmy sobie, co ciekawego mamy w ofercie Geek Moda. Co ja na ten temat uważam? Osobiście z tych wszystkich rzeczy najbardziej przekonał mnie podajnik na karty, którego najwięcej używałem, szczególnie w rozgrywkach w jakieś bardziej zaawansowane karcianki, czy na przykład w gry typu Twilight Struggle, gdzie te karty przydaje się w jakimś miejscu trzymać i tworzą się na przykład dwie kubki, jedna kart usuniętych z gry, a druga takich, których używamy i to jest po prostu wygodne i fajne. Na pewno będę używał zbiorniczka na żetony, chociażby do Dusta, żeby łatwo sobie to przenosić. Otwieram, wyciągam co chcę, nie muszę się, prawda, bawić zupełnie z jakimiś problemami. I na pewno, jeżeli zawita w moje progi jakaś gra z dużą ilością komponentów, będę zainteresowany taką wypraską do niej, która pozwoli mi, która będzie takim organizerem lepszym niż to, co zaproponował wydawca, producent gry. Na przykład bym się nie obraził za taką wypraskę do Battlestar Galactiki. Wiem, że gracze, którzy posiadają Forbidden Stars, chwalą sobie bardzo tą wypraskę Geek Moda i jest to bardzo fajne. No i oczywiście ten plastiko-, ta plastikowa nakładka, która pozwala nam utrzymać te elementy żetonów na planszy, jak kichnę albo jak coś zrobię, no to jest coś super i ja już w Cywilizacji poprzez wieki tylko z tym będę grał, bo bez tego to ta gra to jest po prostu jakieś piekło. E, Więc ogólnie duży plus dla chłopaków, że robią coś fajnego, że mają ciekawy pomysł i oferują nam fajne produkty, które się mogą przydać. Gwarantuję Wam, że każdy znajdzie, znajdzie coś dla siebie w tym wszystkim. E, Jeżeli macie ochotę za te kilka złotych ulepszyć Wasze gry planszowe, ulepszyć Wasze wrażenia, przyspieszyć setup albo po prostu mniej bałagan mieć na planszy, to na pewno produkty tej firmy się przydadzą i myślę, że z kolejnymi miesiącami będziemy coraz fajniejsze rzeczy tam widzieli i do coraz większej liczby gier. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Ja oczywiście zachęcam Was do odwiedzenia strony Geek Moda, która się tutaj powinna teraz ładnie pojawić. Będzie również w opisie filmiku, bo chłopaki robią coś fajnego i rozwijają nasze hobby, a w końcu tylko o to chodzi, żeby się coraz lepiej i coraz fajniej bawić przy tych naszych grach planszowych. Ja Wam dziękuję za ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyślę Ci ją rebel kropka p l. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.